Systron proHD to pionowe centrum obróbki szkła ze zintegrowaną technologią waterjet. Obróbka krawędzi i wycięć odbywa się z najwyższą precyzją i w najkrótszym możliwym czasie. Jest to maszyna typu All-in-One. Łączy w sobie obrabiarkę CNC, frezowanie i wiercenie oraz cięcie za pomocą strumienia wody. Dzięki proHD można zredukować gamę niezbędnych narzędzi do obróbki danego produktu do absolutnego minimum, maksymalizując w ten sposób wydajność przy jednoczesnej poprawie jakości wyrobów i logistyki na hali produkcyjnej. Im bardziej skomplikowane szkło, tym lepiej dla proHD. Opatentowana technologia waterjet umożliwia niezwykle szybkie cięcie dowolnych konturów z najwyższą precyzją i szybkością. Wszystkie cięcia strumieniem wodnym są gotowe do hartowania bez konieczności dodatkowej obróbki. proHD posiada opatentowany system z wykorzystaniem tzw. poduszki wodnej, który zapewnia bezpieczną obróbkę szkła powlekanego, w tym niskoemisyjnego. Poduszka wodna nie styka się bezpośrednio z powierzchnią szkła, co pozwala uniknąć zarysowania szkła lub uszkodzenia jego powłoki. Ponadto poduszka wodna utrzymuje szkło w idealnej, wolnej od drgań pozycji, jednocześnie chłodząc narzędzie obróbcze na całej jego powierzchni. Ta maszyna chroni się sama. Wysoko zaawansowany system 3 komór zapewnia, że czujniki, prowadnice, skrzynki zaciskowe i zmieniacze narzędzi znajdują się w jednej z dwóch stref suchych. proHD jest wyposażony w 50 uchwytów narzędziowych o pojemności dwóch narzędzi na uchwyt. Tym samym maksymalna ilość załadowanych narzędzi wynosi 100, a sama wymiana narzędzia następuje w czasie krótszym niż 7 sekund. Urządzenie proHD jest najbardziej wydajnym i elastycznym rozwiązaniem zdolnym do obróbki największej ilości szkła na metr kwadratowy zajmowanej przez siebie powierzchni.